Chciałem Państwa wszystkich powitać, a już na naszej siódmej edycji Akademii Robotyzacji. Myślę, że wydarzenie wchodzi jako cykliczne, ponieważ mamy odzew i sami uważamy, że jest to istotne, żeby z Państwem, jako z naszymi klientami, ten kontakt utrzymywać, żeby stwarzać taką przestrzeń, w której możemy się wspólnie spotkać.
Nie chcieliśmy zrobić czegoś, co nam jest potrzebne tu i teraz, tylko też, żebyśmy mogli to później rozwinąć.
Chcemy się specjalizować w rozwiązaniach zrobotyzowanych, tak? Czyli staramy się te instalacje czy te potrzeby Państwa, które macie, realizować w oparciu o robotykę, o systemy zrobotyzowane.
Mamy przyzbrojenia czasami co pół godziny, czasami nawet częściej, więc obsługa przyzbrojeń zajęłaby więcej czasu niż sam proces nalewania farby do puszki.
Jak gdyby zawsze promujemy czy zachęcamy klientów do takich rozwiązań zrobotyzowanych.
Bariera jednego miliona robotów została przekroczona, tyle robotów Fanuca pracuje na świecie. dwieście robotów wdrożył Wikpol, z tego, to, to, to ważne. Co na, co na warunki polskie jest dosyć imponujące i rzeczywiście, rzeczywiście godne uwagi.